Czy kiedykolwiek się zastanawiasz, czy naprawdę jak ludzie mówią po angielsku, to wszyscy po prostu na siebie mówią na ty? Bo bardzo często jak rozmawiam z Polakami, to jest im bardzo trudno, żeby pomyśleć o tym, żeby rozmawiali z ludźmi, których nie znają, albo ze starszymi, albo może z szefem i po prostu mówić ty. I myślę, że ten poziom formalności to jest taka normalna część polskiego życia, że nawet jak Polacy mówią po angielsku, jest im bardzo dziwnie, żeby nie używać formalności i żeby po prostu mówić na wszystkich you. I na pewno teraz też się zastanawiasz, czy jest coś takiego po angielsku jak pan i pani, czy po prostu się mówi na każdego ty. I odpowiedź jest trochę bardziej skomplikowana, bo rzeczywiście po angielsku, jak mówisz do kogoś, to zawsze mówisz ty. Zawsze mówisz you. Nie ma takiej sytuacji, gdzie byś nie używał słowa you, jak mówisz do osoby. Ale to nie znaczy, że nie ma słów, które są używane w formalnych sytuacjach albo żeby pokazać szacunek. I właśnie w dzisiejszym odcinku Ci wytłumaczę dokładnie, które to są słowa i jak używać te słowa po angielsku.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
I jak chcesz podsumowanie dzisiejszego filmiku, to sprawdź na dole w opisie, bo tam jest link, gdzie możesz ściągnąć PDF i będziesz miał mniej więcej wszystko, o czym będę tutaj mówił w PDF-ie. To jak możesz mówić do kogoś formalnie po angielsku? To jest bardzo proste. Po prostu używamy słowa sir i ma'am. I jak nie znasz słowa sir i ma'am, to ma'am chyba jest skrótem od madam, to znaczy pani albo coś takiego. I sir to jest tak jak pan. Ja myślę, że dawniej sir było dla rycerzy. Chyba tylko. Tylko że różnica między sir i pan jest, że nadal po angielsku używamy słowo you. Nadal używamy słowo ty, tylko że wtedy tylko dodajemy słowa sir albo ma'am. Na przykład bym powiedział thank you, sir. Widzisz, nadal mówię you, ale kończę z sir. Thank you, sir. Albo thank you, ma'am. Ale różnica między sir i ma'am i pan i pani jest, że w amerykańskim społeczeństwie nie musisz mówić sir and ma'am.
Zależy, gdzie mieszkasz. Jak mieszkasz na południu, to też nie musisz, ale bardzo często ludzie mówią sir i ma'am, ale jakbyś ty nie powiedział sir i ma'am, to chyba nikt się nie obrazi. Bo to nie jest tak jak po polsku, że tak musisz to zrobić, bo inaczej to jest niemiłe. W Stanach to jest bardziej, bo ty chcesz pokazać szacunek. Ludzie mi w Polsce mówią, że pan i pani istnieje, żeby komuś pokazać szacunek. Ale osobiście uważam, że nie możesz pokazać szacunek, jak jesteś do tego zmuszony. Że tak musisz to powiedzieć. Sir i ma'am nie musisz powiedzieć, to jak to mówisz, to ja uważam, że to jest większy szacunek, bo ty wybierasz, żeby to robić i społeczeństwo cię do tego nie zmusza. A to jest tylko moja opinia, może się nie zgadzasz. To jak ty się czujesz dziwnie z tym, żeby być nieformalny, jak mówisz po angielsku, albo ty bardzo byś chciał mówić pan i pani, tylko że po angielsku, to w takim razie naucz się, jak używać sir i ma'am, bo ludzie bardzo często używają sir i ma'am w niektórych częściach Stanów częściej, w niektórych mniej. Na przykład prawdopodobnie w Nowym Jorku, albo w Filadelfii, albo w Chicago, albo w Bostonie to chyba mniej usłyszysz, że ludzie używają sir i ma'am. Też będą używać, szczególnie w sklepie. Na przykład jak ktoś pracuje za kasą, to często do ciebie mówi sir i ma'am. Ale nie zawsze. Czasami ludzie po prostu powiedzą tak: hey, what's up, man? Albo coś takiego. Albo hey, what's up, how you doing? Ale jak będziesz bardziej na południu, tak jak South Carolina, albo Georgia, albo Louisiana, Kentucky, może Texas, albo gdzieś, gdzie nic nie ma, tak jak North Dakota, albo Utah, to tam też pewnie częściej używają sir i ma'am. Ale już w Kalifornii może mniej używają sir i ma'am. Wiem, że na południu czasami nawet dzieci mówią sir i ma'am do swoich rodziców. Mówią yes sir, no sir, yes ma'am, no ma'am. To jak ty chcesz używać formalność po angielsku, tak samo jak używasz po polsku i chcesz pokazać szacunek, to naucz się, jak używać sir i ma'am. Dam ci przykład. Wchodzisz do sklepu i mówisz: hey, how you doing, sir? Albo how you doing, ma'am? Albo how are you, sir? How are you, ma'am? Albo może czekasz na przystanku i widzisz, że ktoś tam stoi. To mówisz: excuse me, sir. Albo excuse me, ma'am. I wtedy mówisz: are you waiting for the bus? I wtedy już nie mówisz sir albo ma'am. Przeważnie jeden raz wystarczy, że używasz sir i ma'am. To wtedy mówisz na przykład excuse me, ma'am, albo excuse me, sir. I wtedy zadajesz pytanie i już nie dodajesz sir i ma'am. Na przykład, was the bus already here? Albo did I already miss the train? Ale też myślę, że formalność w Stanach Jest trochę inne niż w Polsce, bo chyba to, co jest ważniejsze niż mówienie sir i ma'am, to jest, żeby używać please i thank you, albo excuse me, że jak chcesz z kimś rozmawiać, albo chcesz przejść, to mówisz oh excuse me, albo excuse me sir, excuse me ma'am, albo jak ktoś ci pomaga, to mówisz thank you, albo can you please help me, albo może excuse me sir, can I please ask you a question? W taki sposób jest też formalny albo pokazujesz szacunek po angielsku. To, że ty mówisz you, to nie ma nic wspólnego z bycie dla kogoś miły, albo żeby pokazywać szacunek. Po angielsku to nie jest związane z szacunkiem, po prostu na każdego mówisz you, bo tak się mówi po angielsku. A jak chcesz być miły i formalny i grzeczny i mieć szacunek, to mówisz yes sir, no ma'am, yes please, thank you, excuse me. To jest ważniejsze po angielsku. I oczywiście jest coś takiego jak Mr. and Mrs. albo Miss, albo też Ms. Ale my to rzadziej używamy niż sir i ma'am. To można mówić na przykład Mr. Johnson, albo Mrs. Johnson, albo Miss Johnson, albo Ms. Johnson. I z takim czymś jak Mr. i Mrs. i Ms. i Miss, to się tylko używa z nazwiskami. Na przykład Mr. and Mrs. Smith. I Mr. jest tak jak pan, i Mrs. jest kobieta, która ma męża, Miss jest kobieta, która nie ma męża i Ms. jest jak nie wiesz, czy ona ma męża albo nie, nie wiesz. To jeszcze raz powtórzę. Jak ona nie ma męża, to jest Miss. A jak nie wiesz, to jest Ms. I jak ma męża, jest Mrs. To na przykład byś mógł powiedzieć: hey, how you doing, Mrs. Johnson? I ogólnie nie mówimy Mr. i Mrs. i potem imię. To zawsze jest nazwisko. Oczywiście są wyjątki. Ja myślę, że czasami w kulturze czarnych Amerykanów to oni rzeczywiście używają Mr. and Mrs. i pierwsze imię, albo raczej imię. To jest kalka językowa. Po angielsku się mówi first name i last name. First name to jest imię, last name to jest nazwisko. Albo to jest raczej amerykańskie last name. W Anglii się mówi surname. To imię jest first name, drugie imię jest middle name, bo jest middle, po środku, i potem last name, bo jest ostatnie. I też chcę powiedzieć, że w Anglii oni chyba, z tego co rozumiem, nie używają sir i ma'am tak jak my w Stanach. I nawet nie jestem pewny, czy oni w ogóle to używają. To jak mieszkasz w Anglii, to napisz w komentarzach, bo ja nie wiem. To jeszcze raz. Czy musisz mówić sir i ma'am? Nie. Ale jak chcesz mieć dla kogoś szacunek, to wtedy używasz sir i ma'am. Ja bym po prostu posłuchał, jak ludzie do ciebie rozmawiają. Bo jak ty będziesz na przykład na północy, to tam dużo mniej usłyszysz sir i ma'am. Ale jak będziesz na południu, to dużo częściej usłyszysz sir i ma'am. Ale tak jak mówiłem, jak ty bardzo musisz pokazać komuś szacunek i jak nie, to umrzesz. Bo to jest tak niemożliwe dla ciebie, żeby nie mówić pan i pani, to zacznij mówić sir i ma'am. To jest całkowicie normalne.
I w niektórych sytuacjach to wypada. Na przykład jak rozmawiasz z policjantem, to wypada, żebyś powiedział sir i ma'am. Yes, sir, no, sir. Ten policjant mówi, hey, do you know how fast you were going? No, sir, I don't know. Albo do you know why I'm writing you a ticket? No, sir. Albo jakbyś rozmawiał z sędzią, to mówisz sir i ma'am. I sir i ma'am zawsze jest na końcu zdania. How you doing, sir? Thank you, ma'am. Może pracujesz w restauracji i mówisz, can I get you anything else today, sir? Albo zauważysz, że jak płacisz przy kasie, oni powiedzą, is that it for you today, sir? Albo anything else for you today, ma'am? Albo did you find everything okay, sir? Albo może nawet did you find everything you were looking for today, ma'am? To jak słyszysz, mi się wydaje, że używasz sir i ma'am, jak używasz słowo you. Na przykład thank you, sir. Albo how are you doing today, sir? Did you find everything you were looking for today, ma'am? To jak mówisz you, to na końcu dodajesz sir i ma'am. To dosyć proste. Też słyszałem, szczególnie w filmach, że, ale to przeważnie jest w wojsku albo coś takiego, że ten taki oficer mówi do zwykłego żołnierza i ten żołnierz nie do końca rozumie, albo tak nie usłyszał, albo nie wie dokładnie, co ma zrobić, to wtedy mówi sir albo ma'am i to jest pytanie, tak, to znaczy tak, ja nie rozumiem, albo czy możesz to wytłumaczyć? Tak, sir? I a propos Mr. and Mrs., to dzieci w szkole zawsze tak mówią do swoich nauczycieli. Na przykład ja byłem zdziwiony, że w Polsce dzieci wiedzą, jak nauczyciele i nauczycielki mają na imię. Bo po angielsku tak nie jest, albo przynajmniej w Stanach tak nie jest. Ja nigdy nie wiedziałem, jak moi nauczyciele albo nauczycielki mieli na imię, bo my zawsze mówiliśmy Mrs. Smith, albo Mr. Johnson, albo Mr. Novak, albo jakiekolwiek nazwisko. Zawsze było Mr. albo Mrs. i potem nazwisko. Nikt nie wie, jak nauczyciele mają na imię. I wtedy, jak mówisz do nauczycielki i mówisz you, to możesz skończyć zdanie z Mrs. Johnson albo Mr. Johnson. Nie musisz. Na przykład, can you please help me with this? Ja myślę, że dziecko by mógł tak powiedzieć, ale też dziecko by mogło powiedzieć, can you please help me with this, Mrs. Johnson? Albo nawet, can you please help me with this, ma'am? Ale ja się wychowałem na północy w Filadelfii, to my nigdy tak nie mówiliśmy sir i ma'am. Ja dopiero słyszałem, żeby ludzie używali sir i ma'am, jak mieszkałem na Florydzie, na południu. I jeszcze raz powtórzę wymowę. To jest sir, S, R, sir i ma'am. Sir, ma'am. How you doing today, sir? How you doing today, ma'am? Can I help you with anything today, sir? What can I get for you, ma'am? Albo, excuse me, sir.
Excuse me, ma'am. Albo are you in line, sir? To znaczy, czy jesteś w kolejce? Albo excuse me, ma'am, am I before or after you? To daj znać w komentarzach, czy już o tym wiedziałeś i czy ty używasz sir i ma'am po angielsku. I czy też zaczniesz używać sir i ma'am, jak będziesz mówić po angielsku. I tak jak mówiłem, jak chcesz podsumowanie dzisiejszego filmiku, to sprawdź na dole w opisie, bo tam jest PDF i będziesz miał tam wszystko napisane, o czym dzisiaj rozmawialiśmy. I to wszystko na dzisiaj. Na razie. Cześć.